Witam wszystkich.
Dobry.
Na początek krótkie pytanie. Czy mamy coś przygotowane na najbliższy dzień otwarty pierwszego marca MOBI House Open Day?
Oczywiście, szefie.
Nie, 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 moi drodzy. Robimy krótką checklistę. Największy projekt Kolos dziesięć na trzy gotowy jest?
Tak, szefowo, gotowy.
Tak, tak, będzie zrobione.
Oferta dla inwestora gotowa?
Tak jest.
Gdzie to tutaj było? A tutaj jest do inwestorów. Dobrze.
Rabat specjalny ustalony?
Tak. Jak ja nie zrobię, to nie.
Domy gotowe do natychmiastowego zakupu przygotowane na przyjęcie gości?
Tak, tak, oczywiście.
No i szefowa będzie zadowolona.
Artur, yy, najnowszy system Lift and Go gotowy?
Gotowy.
Gotowy?
Prawie.
Nie wiem, czy zdążymy, nie ma szans chyba.
Informacja o darmowym transporcie na terenie Polski domków do trzech i pół tony jest?
Oczywiście.
Checklista już prawie gotowa, a więc pierwszego marca zapraszamy na Open Day MOBI House w siedzibie firmy w Zblewie w godzinach od dziesiątej do szesnastej, gdzie będziecie mieli okazję po raz kolejny przenieść się do świata mini domów na kołach.
Nastąpi również prezentacja najnowszego systemu Lift and Go od marki M H Trailers, którego główną zaletą jest kompatybilność wszystkich rozmiarów ram z jednym podwoziem. Dodatkowo umożliwiamy konsultację z naszym działem projektowym, który odpowie na wszystkie Wasze pytania.
Zapraszamy!